Witajcie, kochani. Mam dzisiaj parszywy dzień, po prostu parszywy. Wszystko mnie stresuje, ale wynika to stąd, że od rana dowiedziałam się o konieczności załatwienia pewnych spraw urzędowych, a sprawy urzędowe mnie po prostu dojeżdżają strasznie. Więc no niestety trzeba sobie było z tym stresem poradzić. Ja postanowiłam go odespać. Miałam ten komfort, że mogę dzisiaj. I, i po prostu wszystko mnie doprowadza prawie do płaczu. I mówię o tym dlatego, że nie trzeba być w depresji, żeby mieć ochotę się popłakać, zwinąć w kłębek i powiedzieć, że człowiek się poddaje. Takie stany można mieć również w remisji, ponieważ ludzie takie stany mają. I to jest jakby całkowicie normalne, to jest przykre, to jest jakby fatalne dla osoby, która się tak czuje, ale jest to normalne. Także jeżeli się tak czujecie, że tak powiem sporadycznie, to nie musicie żyć w lęku, że wraca tam depresja, tylko po prostu być może jest to zwykły stan, taki jak mają ludzie. Niestety. Jeżeli macie problem, żeby odróżnić takie rzeczy albo żeby się z tym pogodzić, to walcie jak w dym do mnie. Chętnie wam pomogę, bo tam byłam, bo to znam. Trzymajcie się, kochani. Pa!